Cześć, w dzisiejszym odcinku biorę na warsztat HTC Desire 610. Jeżeli obejrzeliście już moją recenzję tego telefonu na kanale Mobzilla, to wiecie już, jakie są wady i zalety urządzenia. Ale pytanie, co jeszcze warto o nim wiedzieć? Jeśli właśnie kupiliście HTC Desire 610 albo przymierzacie się do zakupu tego urządzenia, to z całą pewnością chcielibyście, żeby wszystkie dane z poprzedniego waszego telefonu znalazły się również w tym nowym. W przypadku tych starszych modeli można było w łatwy sposób skopiować kontakty, przenosząc je na kartę SIM. Tutaj może to być utrudnione, dlatego że telefon pracuje na kartach nano, w związku z tym jeżeli wcześniej takie nie mieliście, no to niestety nie będzie tego dało zrobić w łatwy sposób. Oczywiście z przenoszeniem danych można poradzić sobie w ten sposób, można poprosić o pomoc konsultanta w salonie Play, ale możecie też poradzić sobie sami. W przypadku Desire 610 wystarczy wejść do ustawień urządzenia, znaleźć opcję przenieść zawartość z poprzedniego telefonu, a na starym urządzeniu zainstalować aplikację, która nazywa się Narzędzie Transferu HTC. Oba telefony wtedy porozumieją się samoczynnie i przekażą sobie wszystkie te dane, które chcecie przenieść pomiędzy nimi. Możecie zaznaczyć, żeby to były muzyka, zdjęcia albo po prostu same kontakty, czy na przykład SMS-y. Jeżeli wybierzecie multimedia, to pamiętajcie oczywiście, że cały proces będzie trwał trochę dłużej, w związku z tym odłóżcie oba telefony na bok i poczekajcie cierpliwie. Jeżeli z kolei mieliście taki starszy telefon, to uda się przenieść spokojnie przez Bluetooth same kontakty, już pewnie multimediów nie. Natomiast całe rozwiązanie uważam za mega wygodne, w związku z tym polecam Wam z niego skorzystać. Desire 610 ma jedną mega fajną funkcję w przeglądarce internetowej, którą ja zawsze doceniam w przypadku telefonów od tajwańskiego producenta. Kiedy chcecie przeczytać sobie jakąś stronę, na której jest dużo tekstu, po wczytaniu widzicie tylko i wyłącznie jej podgląd. No i na tym podglądzie czcionki są super maciupkie, w związku z tym nie ma szans ich dostrzec. Trzeba mieć super sokoli wzrok, żeby cokolwiek się tutaj dopatrzyć, rozczytać. I w efekcie trzeba oczywiście stronę sobie przyzoomować, ale w momencie, w którym przyzoomujecie, w większości telefonów tekst zaczyna wyłazić po prostu poza kadr ekranu. No i trzeba namachać się w lewo i w prawo po to, żeby jakieś zdanie przeczytać. Inaczej jest właśnie w przypadku telefonów od HTC, dlatego że tekst automatycznie, samoczynnie dopasowuje się do szerokości strony. Dzięki temu nawet czytanie długich jakichś fragmentów tekstu będzie wygodne. I to jest mega wygodna, mega fajna sprawa, aż dziwne, że inni producenci tego nie stosują w swoich telefonach. Desire 610 ma 8 GB wewnętrznej pamięci. To może być za mało dla osób, które uwielbiają multimedia. Można oczywiście rozbudować sobie pamięć poprzez karty pamięci, ale można również postąpić jak bardziej nowoczesny człowiek i skorzystać z dysku w chmurze. Urządzenie jest wyposażone w dysk Google'a. HTC dorzuca na nim 50 GB dodatkowej przestrzeni dyskowej. W związku z tym miejsca na przechowywanie danych jest bardzo dużo. Oczywiście usługa działa w ten sposób, że dane są wysłane do internetu, w związku z tym trzeba mieć duży pakiet na internet albo po prostu wysyłać takie dane przez Wi-Fi. Polecam to robić tak, żeby właśnie tego pakietu na internet swojego abonamentowego nie wyżreć. Natomiast jeżeli by się okazało, że jednak te 50 GB to jest ciągle za mało, to możecie jeszcze skorzystać z dodatkowych 25 GB w usłudze Onet Dysk w Play. Usługa jest świetna, dlatego że ona już nie liczy transferu danych, w związku z tym niezależnie od tego, jaki macie pakiet na internet, to usługa zawsze będzie działać. Bezpłatna jest przez pierwsze 3 miesiące, później kosztuje 5 zł, możecie ją również sobie przetestować.
A co Wy sądzicie o HTC Desire 610? Czy telefon uważacie za ciekawy, czy jednak coś Wam w nim brakuje? Ja od siebie jeszcze na koniec tylko podpowiem, że polecam Wam kupić tą wersję białą, którą ja trzymam w dłoni, dlatego że na niej nie widać tak mocno śladów po palcach, po prostu znacznie ciężej ją ubrudzić niż tą wersję granatową. Natomiast jeżeli już posiadacie ten telefon, to napiszcie koniecznie w komentarzach, czy odkryliście jeszcze coś, o czym warto wiedzieć w przypadku tego urządzenia. Ja zachęcam Was oczywiście do obejrzenia pełnej recenzji telefonu na kanale Mobzilla. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!